Siema, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam sprzęt, którego nie może zabraknąć na nowoczesnej budowie. Kiedyś jak przyjeżdżał fachowiec, to przyjeżdżał z przysłowiową reklamówką. Miał kielnię, miał grzebień i jakąś poziomicę 60. Potrafił przyjechać autobusem, przebrać się i zrobić taką całą łazienkę. W dzisiejszych czasach jest to niemożliwe i każdy szanujący się fachowiec powinien mieć nawet u siebie w samochodzie odkurzacz. I dzisiejszy odcinek będzie właśnie o odkurzaczu. Oglądajcie do końca. A zobaczycie ten sprzęt, na którym właśnie siedzę. Odkurzacz, który za chwileczkę będziemy otwierali, jest to odkurzacz Bosch Professional GAS 35 M AFC. Jest to duży, solidny odkurzacz przemysłowy. Będziemy go testować. Tutaj, jak widzicie, podłoga jest anhydrytowa, także przed kładzeniem płytek będę tą podłogę na pewno szlifował. Na pewno ten tynk, który wczoraj nakładałem, będę musiał też delikatnie zeszlifować. I te wszystkie prace zobaczycie przy podpięciu tego odkurzacza, jak on sobie radzi, jak on wyciąga kurz. Teraz Wam pokażę filmik, gdzie przy zwykłym odkurzaczu marketowym szlifowałem tutaj ściany w tej łazience, bo ta łazienka była przez poprzedniego fachowca, <clears throat> płytki były przyklejone na farbę i na gładź. I musiałem to wszystko zeszlifować do gołego tynku. I zobaczycie filmik z TikToka, gdzie fachowcy TikTokowi mnie troszeczkę zjechali, że ten mój odkurzacz już się nadaje na emeryturę. No i mieli rację, bo tak naprawdę podczas takiego szlifowania wdycham ten cały pył, ten kurz, a wiadomo, że zdrowie ma się jedno. Dlatego taki nowy sprzęt pojawił się u mnie w firmie i zobaczymy, jak on sobie będzie radził. I wy zobaczycie, jak on sobie radzi. Oglądajcie do końca koniecznie. No i co? Otwieramy tego smoka. Powiem wam, że trochę waży. Tak jak czytałem, to on waży 12 kg. <clears throat> Smok wawelski. Co ma fajnego? No można na niego zapinać też skrzynki systemowe. Tak jak macie jakiś sprzęt, to możecie na górę zapiąć sobie skrzynkę.
Blokada tylko na jednym kółku niestety. Fajne ma z tyłu duże koła. Te tylne koła są konkretne. No dobra. O, bardzo długi kabel. I taki kabel naprawdę mocny, także jak w gruzie gdzieś robicie, to ten kabel się moim zdaniem nie uszkodzi. Otwórzmy go, zobaczmy, co on tu jeszcze ma w środku. Filtr HEPA. Jeszcze akcesoria wrzucili do środka. Pewnie warto też worek do niego zakładać. Tutaj jest w komplecie. To sobie go założymy od razu. O! Rzadko się zdarza made in Germany. Często jest teraz w dzisiejszych czasach made in China. A tutaj jednak niemiecki produkt. Dobra. Worek mamy włożony. I za chwileczkę zaczynamy testować go. Tak jak widzicie, sprzęt jest przygotowany do, jeżeli wrzucimy na jedynkę, to nam po prostu ciągnie. Jeżeli wrzucimy go tutaj na 1+, to podpięty sprzęt, czy wiertarka, czy szlifierka, będzie automatycznie podczas włączenia wiertarki będzie nam się odpalał automatycznie odkurzacz. Tu mamy też ustawioną siłę ssania, minimum, maksimum, co też jest ciekawe. 15, 22, 35, to jeszcze doczytam w instrukcji, to Wam też powiem, do czego jest to osobne pokrętło, ale to za chwilę. No i co? Mamy też takie gadżety, które się tutaj z boczku wpina, gdzie można sobie później rurę zapiąć dookoła. Nie potrzeba tej rury. Tu mamy drugi zaczep. Możemy tą rurę sobie wtedy fajnie owinąć dookoła odkurzacza i tutaj na tych gumach ją zapiąć do transportu. Także to też ciekawe rozwiązanie. Z tyłu też mamy tutaj miejsce, gdzie możemy te nasze akcesoria trzymać wszelkiego rodzaju. No i końcówka pewnie do przyłączania różnego rodzaju sprzętów. Może odwrotnie, żeby nam nie wypadała. Także to też jest fajnie przemyślane. Jeżeli chodzi o O kabel to właśnie nie rozumiem tu jednej rzeczy, ale to pewnie do tego dojdę. Bo tu widzę jest element, gdzie się zawiesza kabel. Szkoda, że takiego haczyka nie ma na dole. To by można było po prostu sobie obwiązywać. No cóż, poza tym pachnie nowością. A, tu gdzieś jeszcze z tyłu otwiera się go, żeby... O właśnie, tu jest właśnie dojście do filtra. I to jest filtr HEPA, standardowy, chyba. Tak, zwykły standardowy filtr. To co, ja się przebieram i zaczynam. Teraz tak, przeczytałem w instrukcji, do czego służy to pokrętło. To pokrętło służy nam do ustawienia różnego przepływu, jeżeli założymy wąż o większej średnicy. Tu mamy, <clears throat> możemy założyć trzy rodzaje węża: 15 mm średnicy, 22 i 35. My tutaj mamy 35, dlatego ustawiamy go na 35. Ale jeżeli dokupimy wąż cieńszy, to będziemy mogli wtedy przełączyć na 15 lub 22. Po to jest właśnie ta regulacja. No i co? Odkurzacz mamy uzbrojony. W tej chwili pali nam się tutaj zielona dioda. Także jest podpięty. Tu nam też fajnie sygnalizuje, że mamy go podpiętego do prądu. No i co? Zobaczmy, jak on głośno chodzi. Słyszeliście ten system? To jest system, on sam sobie otrzepuje filtr. Także nie musisz go otwierać i za każdym razem czyścić filtra, bo ten system, który przed chwileczką było słychać takie uderzenia, on oczyszcza sobie sam filtr. Z odkurzaniem podłogi sobie poradził, a za chwileczkę zrobimy testy przy szlifierce. Czy będzie tak samo dawał sobie radę podczas szlifowania posadzki anhydrytowej i podczas szlifowania tego tynku. Ale ten filmik nagramy za kilka dni, bo musimy poczekać, aż ten tynk nam troszeczkę podeschnie. Wy zobaczycie to już za chwilę, a u nas trochę czasu minie. Przed chwileczką musiałem tutaj przekuć jeszcze rury od grzejnika, które pójdą troszeczkę wyżej, tak jak tutaj widać. No i troszeczkę mi się tutaj nakruszyło. Widać, że to nie jest sam pył, ale też są takie kawałki gruzu. I zaraz zobaczymy, jak sobie odkurzacz poradzi.
Siema, witajcie. Jesteśmy w łazience i teraz przetestujemy. Pierwszy test to będzie stary odkurzacz, który mamy w firmie już chyba 5 lat. Jest to odkurzacz z marketu budowlanego. I będziemy szlifować tą szlifierką do betonu tutaj posadzkę, bo to jest posadzka anhydrytowa i musimy ją delikatnie zeszlifować. I zobaczymy, jak wyciąga odkurzacz za 500 zł z marketu i jak będzie wyciągał ten Bosch, którego dzisiaj będziemy ostro testowali. Oglądajcie ten filmik do końca. Widzieliście zaskoczenie w moich oczach, dlatego że tamten odkurzacz, jak tylko wyłączyłem maszynę, to od razu się wyłączał. A ten, nie wiem, czy on ma jakiś czujnik jeszcze pyłu czy coś, bo widzieliście, że przez dłuższy czas jeszcze cały czas pracował, jeszcze trzepał filtr, jeszcze wyciągał cały czas. Także sorry, idziesz na śmietnik historii. Mamy jeszcze kontener, to go zaraz do kontenera, a ten zostaje w firmie na dłużej, bo widzę, że naprawdę maska praktycznie niepotrzebna, okulary niepotrzebne. No nic, ja kończę tą robotę, bo muszę wyszlifować tą podłogę do końca. No a tego za chwilę w kontener wywalamy. Oglądajcie do końca, jeszcze będzie kilka testów. Siema, kolejny temat, kolejna akcja. Tym razem musimy zdjąć muszlę, kibelek, bo się okazało, że zagięła się uszczelka podczas przykręcania kibelka i za każdym spłukaniem leci trochę wody. I teraz Wam pokażemy zastosowanie odkurzacza Boscha, bo w każdym kibelku zostaje w syfonie woda, a my tą wodę wyciągniemy odkurzaczem. Bo ten odkurzacz nie tylko wciąga pył i kurz, ale też wodę. Ale żeby to zrobić, trzeba zastosować oryginalny worek foliowy, który ja przed chwileczką założyłem. Zobaczcie, jak to się prezentuje.
Miejsce, którędy będzie wciągana woda, będzie cała woda odsysana prosto tutaj do naszego worka foliowego. A worek sobie zakleimy, to jest taśma dwustronna, możemy sobie worek zakleić, żeby nam się woda nie dostała do filtra i do silnika. Ja za chwileczkę ten odkurzacz zamykam i będę wyciągał wodę prosto z muszli. I zabieramy się za wyciąganie wody. Musimy to zanurzyć w wodzie i odpalić odkurzacz. Jeszcze drugie podejście zrobimy. Trzeba wypuścić powietrze. Mamy tą wodę jeszcze cały czas tu w środku. Powietrze delikatnie jeszcze wypuszczamy i robimy drugą akcję, żeby tą wodę wybrać do końca. Także woda też ciągnie. Słuchajcie, kolejna rzecz, o której warto wspomnieć, jeżeli chodzi o odkurzacz. Bosch GAS 35M AFC, to się wyświetla tutaj, nazwa tego odkurzacza, jakby ktoś był zainteresowany. Następna kolejna rzecz, która jest też fajna w tym odkurzaczu, to jeżeli macie inne narzędzia Boscha, to on ma system, gdzie możecie wpinać skrzynki. Ja Wam zaraz to pokażę z bliska. I już mamy zapiętą skrzynkę i możemy budować taką wieżę z tych skrzynek, jeżeli mamy więcej sprzętów marki Bosch. I w ten sposób możemy sobie raz, że trzymamy porządek u nas na warsztacie, bo mamy wszystko spięte w jeden wózek tak naprawdę, bo ten odkurzacz też, jak widzicie, pełni funkcję wózka. Druga sprawa, jeżeli robimy długo na jednej budowie, to przykładowo przychodzi nam weekend, robimy w piątek do wieczora i wszystkie narzędzia pakujemy sobie w taką wieżę, wsuwamy gdzieś to w kąt. Jak klient przyjedzie z rodziną, zobaczyć, jak idą nam prace w czasie weekendu, zobaczy uporządkowane narzędzia. Też to fajnie wygląda. Także następna opcja, o której warto wspomnieć w przypadku tego odkurzacza.
Baba. Aha, cześć, siema. Ja sobie teraz sprzątam furę. Za chwileczkę, jak odkurzę, to wam opowiem, jakie są moje odczucia odnośnie tego odkurzacza. Słuchajcie, ja już ten odkurzacz eksploatuję około 2 tygodni. Jestem z niego zadowolony, bo jak widzieliście testy przed chwileczką z odkurzaczem, porównanie z tym starym naszym odkurzaczem, już zasłużonym, marketowym, no to ten to jest naprawdę dzień do nocy. Fajne rzeczy, które ma, to na pewno tak, zwijanie rury. Jak zwiniemy sobie rurę dookoła odkurzacza, to możemy sobie fajnie ją zapiąć i nam nie przeszkadza. Możemy owinąć 2 czy 3 razy i zamykamy rurę na takich fajnych gumach z jednej i z drugiej strony. Z tego, co już się zdążyliśmy dowiedzieć, bo też na początku o tym nie wiedzieliśmy po przeczytaniu instrukcji, odkurzacz ma, wiadomo, opcję start, jedynka. Jedynka plus jest wtedy, gdy włączymy urządzenie, na przykład wepniemy tutaj żyrafę albo wepniemy jakąś wiertarkę z odciągiem pyłu, to wtedy przerzucamy na jedynkę i w momencie, jak włączymy urządzenie, które jest tutaj wpięte do tego gniazda, wtedy odkurzacz automatycznie się załączy. Odkurzacz też ma fajną opcję, że nawet gdy wyłączymy to urządzenie, to on jeszcze pracuje około minuty. To też widzieliście moje zaskoczenie na filmie, jak wyłączyłem już szlifierkę do betonu, a odkurzacz cały czas ciągnął. Także on ma bardzo fajną tą rzecz. Mamy regulację mocy ciągnięcia, to też Wam zaraz zademonstruję. Teraz ciągnie na najmniejszej, na minimalnej mocy. Tu jest ustawione w tej chwili na moc maksymalną. I było słychać różnicę w pracy silnika. Co jakiś czas odkurzacz tak uderza. On sobie sam, o, w tej chwili to słyszeliście, to jest ten system Automatic Filter Cleaner, czyli AFC. Możemy to wyłączyć i wtedy on już nie będzie uderzał, nie będzie oczyszczał. Jeżeli jest nam w danym momencie to uderzanie niepotrzebne, możemy to sobie tutaj wyłączyć lub włączyć i on po chwili sobie sam ten filtr czepie. Tak kończy swoją pracę. Co mogę powiedzieć? No jest to w tej chwili najlepszy odkurzacz, jaki w firmie Mago był, bo tych odkurzaczy mieliśmy, już zdążyłem naliczyć, że aż 4. Przez tyle, tyle lat mieliśmy eksploatowane te odkurzacze.
Z tego jestem naprawdę mega zadowolony. Jedyny minus, jaki moim zdaniem ten odkurzacz ma, to mieliśmy sytuację taką, że rura nam się zapchała. Jeżeli nam się zapcha rura, on też sygnalizuje dźwiękowo zapchanie rury, czyli jest taki intensywny sygnał i wtedy jest kilka opcji, albo zapchana rura, albo filtr jest brudny, albo jest pełny worek. Dlatego są te trzy rzeczy podczas tego sygnału dźwiękowego, które warto sprawdzić. Rura jest bardzo długa i moim zdaniem taki apel do producenta, że mógłby tą rurę o jakieś tam 50 cm skrócić. Myślę, że to by też spowodowało to, że byłby lepszy ciąg. No i ta rura by się tak nie zapychała, bo ona w środku ma też taką perforację, nie jest idealnie gładka i przez to ona też moim zdaniem się bardzo łatwo zapycha. A poza tym, o, jak spojrzycie do środka, to ona ma takie perforacje i teraz jak wciągniemy jakiś większy kawałek gruzu albo, no, lepiej w ogóle gruzu nie wciągać, lepiej tylko sypkie rzeczy, ale wiadomo, no jak to jest na budowie, czasami wpadnie jakiś większy kamyszek, zahaczy się i już niestety rura jest zapchana. No i co? Poza tym odkurzacz bardzo dobry jakościowo. Zachęcam, jeżeli stoicie przed wyborem odkurzacza, zastanawiacie się, jaki kupić, to ten odkurzacz z czystym sumieniem jestem w stanie Wam polecić. Sam zastanawiałem się nad odkurzaczem firmy na M, zastanawiam się nad odkurzaczem firmy na S czerwonym. Kto w branży, to wie. Ale ten nie odbiega w ogóle od tamtych marek. Niektórzy mówią, że ta firma czerwona na S jest najlepsza. Nie wiem, jeszcze takiego odkurzacza nie miałem. W tej chwili testowałem tego Boscha. Moim zdaniem jest to najlepszy odkurzacz, jaki mi się udało w firmie mieć i jaki mi się udało w firmie testować. Także jeszcze raz gorącym sumieniem polecam ten odkurzacz. Symbol tego odkurzacza za chwileczkę Wam się wyświetli na dole, gdzie go można kupić, link w opisie. Oczywiście można go kupić w domitech.pl, czyli to, co mam na czapce. Jeżeli śledzicie mój kanał, to już niedługo będę miał do rozdania 10 takich czapek. Już niedługo konkursy. Także oglądajcie, śledźcie kanał, subskrybujcie, lajkujcie. Na ciekawe komentarze, pytania postaram się niezwłocznie odpowiedzieć. Wbijajcie również na mojego TikToka. Tam też ciekawe filmiki, takie troszeczkę bardziej głupkowate z humorem, ale też do oglądania dla fachowców, no i dla inwestorów, którzy są ciekawi, jak nasza praca wygląda od tamtej strony. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, Adam Goździewski.